Cześć, ja jestem Doveris i witam Was w kolejnym materiale z gry Runes of Magic. W tym momencie zabijamy sobie minotaury, jak widzicie, żeby zdobyć ich krew do misji. Poleciał nam właśnie taki mieczyk, jest lepszy od naszego obecnego, więc sobie zakładamy. Obrażenia się zwiększyły około dwustu pięćdziesięciu, jeżeli się nie mylę. Wcześniej chyba po tysiąc osiemset uderzaliśmy, a teraz dwa tysiące pięćdziesiąt mniej więcej. Teraz musimy już wrócić w te rejony, więc użyjemy sobie przywołania, żeby zrobić to szybciej. Mamy bardzo pełny ekwipunek. Staram się jeszcze coś schować do banku, jak na przykład te eliksiry lecznicze. Nie będziemy raczej potrzebować. Mikstury potencjału dziesięć, wszystkie atrybuty, to nawet, nawet tego nie odczujemy tak naprawdę, więc też to wyrzucę po prostu. Tutaj mamy jakąś pojedynczą miksturkę, więc też bez sensu to trzymać. Tutaj podobnie. Sprawdzę jeszcze, czy ten dźwięk wiatru jest coś warty. Dropił on z gargulców w wieży. Nic się takiego nie sprzedało, więc po prostu to wyrzucamy i oddajemy kolejne misje obok. Jeszcze pobierzemy sobie wszystkie dostępne misje dzienne, bo tych jeszcze nie wykonywaliśmy. Zdobędę jeszcze trzy skóry lisa do jednej z misji dziennych. Następnie udamy się tutaj obok tego obozu, żeby zrobić misję związaną z kamiennymi tablicami. Chociaż jeszcze w tym miejscu mam dwa inne questy do zrobienia. Muszę zabijać ognistookie fretki i podnosić jakieś, y, zapasy porozrzucane. Tych ognistych fretek nie ma za dużo, więc musimy sobie wybijać zwykłe śnieżne, żeby w ich miejsce pojawiły się te ogniste. Wszystkie fretki mamy już z głowy. Podejdziemy sobie jeszcze tutaj do obozu oddać tą misję. Jak widzicie, teraz pora na cyklopy, dwadzieścia sztuk potrzeba. Z cyklopami szybko się rozprawiliśmy i teraz już możemy ogarnąć tę tablicę. Bierzmy sobie też może ten bonus lojalności, zobaczmy, co dostaniemy dzisiaj. Niesienie przypisania też nam się to zapewne przyda. Raczej później, ale ważne, że dostaliśmy przedmiot, który użyjemy jednak. Na minutę mamy zmniejszoną prędkość ruchu o czterdzieści procent aż. Pytanie, czy dostaniemy kolejny level po oddaniu tego questa? No troszkę brakło jednak. Damy się już tutaj do Doliny Zimowej Nocy. Dostaliśmy też misję na tą Lemisliwy, na tą taką wiedźmę, co tam biegała wcześniej. Level up trzydziesty ósmy. Jak widzicie, każą nam wrócić do kapitana Szamara w punkcie handlowym Harvey, z nim porozmawiać, bo ma dla nas ważne zadanie, ale odłożymy to na później. Zdobyliśmy już trzy kryształy z tych wiedźm. Teraz udamy się jeszcze głębiej. Mamy tutaj tą Lemislive. Spróbujemy sobie ją pokonać. Obawiam się, że nie jest to dobry pomysł, ponieważ ona chyba będzie atakować raczej magicznie, na co nasz duch dębu nie jest przygotowany, ponieważ on jest zdecydowanie lepszy w przyjmowaniu obrażeń fizycznych oczywiście, ale i tak zwiększymy sobie tutaj jego skill chociaż do trzydziestu, nie stracimy tak dużo punktów talentu, a zawsze to będzie więcej atakował. Nie wiem, czy mam jeszcze jakieś odpałki możliwe, chyba nie bardzo.
To próbujemy tak jak jest. Rozkażmy zaatakować i zobaczymy, ile będzie dostawał obrażeń duch dębu. Nie wiem, czemu mnie atakuje cały czas. Okej, teraz zaczęła atakować już ducha chyba. Też nie. Cały czas jest sfokusowana na mnie. Myślę, że sobie odpuścimy ten temat, bo coś tutaj nie gra ewidentnie. Nasz duch dębu się do nas teleportuje, ona zmienia agro na nas, a biła nas po około osiemset dziewięćset, więc bardzo dużo. Nie dalibyśmy sobie z nią rady. Więc wrócimy tutaj kiedyś indziej po prostu. A ja sobie przyzwę jeszcze kryształ natury, żeby szybciej się poruszać, bo mamy kawałek do przebiegnięcia. Ta misja też jest na czterdziesty poziom, jak widzicie. W sumie nic dziwnego, że jest nadzwyczaj trudna, ale w sumie teraz się okazało, skąd weźmiemy nasz ostatni pierścionek, którego nam brakuje do setu. Jest on właśnie z tej misji, więc chciałbym ją wykonać prędzej lub później. Zawsze byłoby to tutaj piętnaście procent obrażeń krytycznych więcej. Teraz do jednej z misji musimy podążyć za takim kompasem. Jak widzicie, pojawia się taka kulka malutka, która wskazuje na drogę. Musimy iść na ten moment w tamtym kierunku. Jest to do misji Otwórz pieczęć. Sprawdźmy, czy idziemy dobrze cały czas. Tak, nadal w tamtym kierunku. Nagroda za nią to trzydzieści siedem tysięcy doświadczenia, więc o wiele więcej niż ze zwykłej misji. Zastanawiam się, czy to nie będzie jakaś elitka w takim razie. Ale powinniśmy sobie dać radę, niech raczej nic nie będzie mocniejszego od tej wiedźmy tutaj. Dotarliśmy na miejsce, pojawił się taki strażnik, ale tylko sześć tysięcy H P. Do tego parę jakichś wzórchidonowców nas zaatakowało. Bez problemu sobie poradziliśmy. Coś dostaliśmy, jakąś magiczną perłę upiora, to pozwoliło nam wypełnić tą misję. Ja teraz wrócę, pooddaję wszystko, co mogę tutaj. Dostaliśmy misję na Ambasa, jak dobrze pamiętacie, jest to taka jaszczurka lepsza w tej wieży. Za chwilkę się tam pewnie udamy. Tutaj jest jeszcze kapitan, z którym kazali nam porozmawiać, ponieważ ma dla nas ważne zadanie. Wysyła nas w stronę Śnieżnego Rogu, więc w pierwszej kolejności ogarniemy sobie chyba temat tej wieży w takim razie. Ponieważ tam raczej, raczej zabawimy na dłużej, jeżeli się nie mylę. Wszystkie misje dzienne już na dzisiaj ukończyliśmy, więc bardzo fajnie. Zostało nam jeszcze kilka misji do oddania tutaj. Jedna z nich każe mi biegać cały czas między tymi dwoma punktami. Nie żebym narzekał, ale wolałbym chyba powalczyć z jakimiś potworami potężnymi. I kolejny raz wracamy do wieży strażniczej. I kolejna rundka w tą samą stronę. A może sprawdźmy, gdzie będą kolejne tablice. To byłoby niegłupie.
Następna będzie jedenasta, dwunasta i trzynasta i to już chyba będzie końcówka. I tak, te tablice też są już przy Śnieżnym Rogu, jak widzicie, wszystkie trzy. Więc najlepiej byłoby tą misję oddać w momencie, gdy będziemy iść już tutaj na południe, ponieważ zakładam, że od tej Tataszy dostaniemy kolejną misję z tablicami, która będzie nam kazała się tam udać. Więc tak sobie zrobimy. Najpierw ogarniemy temat tej wieży i wszystkie misje z nią związane. Na ten moment mamy chyba tam te dwie. A i tutaj jeszcze trzecia, Potęga Miłości. Więc trzy misje mamy do zoba-, do zrobienia w wieży, plus jedna tutaj obok. I jak z tym się uporamy, to dopiero wtedy damy się w stronę Śnieżnego Rogu. I kolejny raz taki sam kurs. Tym razem biegam między tymi dwoma postaciami i oddaję misję cały czas. No, zaatakował nas w końcu. Misje związane z nim się już skończyły, więc teraz możemy się udać do tej wieży zawodzącego wiatru. Po kilku chwilach mamy praktycznie już trzydziesty dziewiąty poziom. Bardzo szybko nam to poszło. Chociaż teraz będzie chwilę przestoju, ponieważ musimy zrobić questy. W zasadzie ten cały poziom wbiliśmy jedynie biegając od jednej postaci do drugiej, można powiedzieć, i oddając misję. Sprawdźmy, czy jest Ambas. Powinien być tutaj na wejściu gdzieś. No nie widzę go niestety. Tutaj gdzieś blisko. Chociaż nie, zaatakował nas właśnie. Musiałem go przegapić. Zabijemy go sobie po prostu. Bez problemu raczej. Nie zaliczyło nam misji. Nie wiem dlaczego. Zaraz zobaczę, co tam piszą w questie o tym. Ale przecież go zabiłem. Aha, dostaliśmy łuk, który musimy użyć najpierw na tym Ambasie i dopiero później go zabić. To wszystko się wyjaśniło. Znajdziemy sobie ten łuk od razu. To jest ten. Żebyśmy o nim nie zapomnieli, gdy będziemy zabijać go kolejny raz. A w międzyczasie udamy się tutaj na ten jakiś tajemniczy grób. Wykonać tam misję. Dostaliśmy misję na gargulce w wieży, więc świetnie się składa, bo i tak musimy je zabijać do jednej z misji. Odjedziemy sobie kawałek, po prostu nie walcząc z tymi gargulcami. Zaraz załatwimy wszystkie naraz pewnie, ponieważ i tak musimy udać się na sam szczyt tej wieży. W sumie jest to bardzo dobre miejsce do dropienia run łączących. Tak uważam, bo jest ich całkiem dużo tutaj i się bardzo na nas agrują, więc w zasadzie gdybyśmy mieli jakieś lepsze przedmioty, moglibyśmy po prostu zagrować wszystkie potworki w jedno miejsce i wtedy z nimi walczyć. Byłoby to na pewno bardzo przyspieszyło proces, y, walczenia z nimi. Ale mamy za małą szansę na drop i za wysoki poziom jak na nie, aby te runy łączące dropiły nam w jakiś, y, zatrważający sposób, w dużych ilościach oczywiście. Żałuję, że nie przyszedłem tutaj chyba wcześniej troszkę w takim razie. Przy okazji tych runek sobie zdobyli dużo.
W sumie zaczyna nam brakować znowu tych kryształów many. Musimy na to uważać, żebyśmy nie zagrowali zbyt dużo mobów, gdy nie będziemy mieć wystarczająco dużo many. Podczas gdy udaję się na szczyt tej wieży, to stwierdziłem, że w małym stopniu <laughs> zareklamuję kanał. Widzicie, tutaj zaprosiłem do sprawdzenia serii na YouTube. Jedna osoba napisała, żebym dawał więcej, natomiast inni, że nie mają ochoty, więc można powiedzieć, że zdania ekspertów są podzielone. Natomiast niektórzy, przykładowo Rory, chce nawet wystąpić w odcinku, więc w tym momencie serdecznie Cię pozdrawiam, jeżeli to oglądasz. Jesteśmy już na szczycie. Poleciała złota magiczna kawia, więc sobie to wykorzystamy. Bijemy na szybko te wszystkie gargulce, które tutaj się znajdują. Złapiemy tą kawię, zobaczymy, czy dostaniemy jakieś ciekawe zwierzątko, czy może niekoniecznie. Jajo niesamowitego zwierzątka, więc w zasadzie najgorzej jak się dało. Natomiast ja dziękuję za to, że byliście ze mną, za to, że oglądaliście ten materiał i do usłyszenia w kolejnym. Cześć, trzymajcie się ciepło.